Witamy Was wszystkich serdecznie.
Cześć!
Budynek, który widzicie za nami, to nasze gimnazjum imienia Juliana Fałata.
Jest bardzo charakterystyczny. Znajduje się przy głównej drodze prowadzącej prosto do Szczyrku.
Wybierzmy się teraz w podróż po naszym gimnazjum.
Zapraszamy!
Oto główne wejście do naszej szkoły.
Wejdźmy do środka.
Znajdujemy się w głównym korytarzu naszej szkoły. Po lewej stronie widzimy szatnię, a po prawej automaty oraz świetlicę, w której się znajdujecie.
Zobaczmy na pozostałe sale. Zanim Dominika i Marcin zaprowadzą Was do innych sali, my Wam pokażemy bibliotekę.
Jest to pomieszczenie, do którego możecie się udać zaraz po wejściu do szkoły. Tymi oto schodami. To oto pomieszczenie to czytelnia. Zaraz naprzeciwko biblioteki znajduje się centrum dowodzenia, w którym mieści się dyrekcja i sekretariat.
Obowiązujące.
Ulotki są
W tej chwili pracujemy nad scenariuszem, który ma obowiązywać dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego.
Która się trzeba.
Musicie to omówić w ten sposób, że to są koszulki, które będą rozdawane na sam koniec prezentacji.
Czyli po prezentacji, tak?
Jak będzie losowanie numerka na sam koniec.
Oto nasz pan dyrektor. Popatrzcie.
Zaraz zacznie się przerwa obiadowa.
Nasze obiady są tak pyszne, że wszyscy wręcz ścigają się na jadalnię.
A ten sprzęt czuwa nad wydawaniem posiłków.
Zobaczmy, co się stanie.
A teraz coś dla łobuzów.
Chcieliśmy Was poinformować, że Wasze wyczyny zostaną uwiecznione przez czujne oko kamery. Dzięki kamerom w szkole jest bezpiecznie.
Żaden miłośnik niemądrych pomysłów nie ukryje się przed nami.
Oto pierwsza wieżyczka. Znajdują się na niej sala historyczna oraz anglistyczna.
A to dotychczasowi laureaci Nagrody Juliana.
A oto sala terapeutyczna, tak zwana miękka sala.
Pracuje tutaj także nasz pedagog szkolny.
Dzień dobry.
Oto druga wieżyczka.
Znajdują się tutaj dwie sale, polonistyczna i plastyczna.
A tutaj znajduje się sala matematyczna. Zobaczmy, co się dzieje w środku.
Oto dalsza część korytarza, która kończy się tak zwaną trzecią wieżą.
Tu znajduje się najstarsza w szkole sala biologiczna. Zobaczmy, co tam robią. Dzień dobry. Tutaj znajduje się sala informatyczna.
I techniczna.
Zapraszamy!
A oto nasza nowo budująca się sala gimnastyczna.
Wasz rocznik będzie mógł już z niej skorzystać.
Dzięki elektronicznie sterowanym kurtynom sala może być podzielona na dwa niezależne boiska.
W sali będą organizowane wszystkie uroczystości szkolne. Sala jest naprawdę nowoczesna. Jak widać, hala jest ogromna.
Będzie nam służyła bardzo długo.
Dzięki elektronicznej tablicy wyników niejednokrotnie będzie można zobaczyć nasze zwycięstwo.
Na tym świeżo wylanym betonie już od września znajdzie się specjalna antypoślizgowa nawierzchnia wykonana z twardego silikonu. Pamiętajcie, że wszystkich informacji dostarczy Wam nasza strona internetowa w w w kropka
Gimbystra Love
Kropka. Kropka.
p l.
Oczywiście wszystkie ankiety rekrutacyjne również znajdziecie na tej stronie.
Czekamy na Was do końca marca. Do zobaczenia!